Czytelnicy śledzący coroczne rozstrzygnięcia kapituły konkursu Legnicka Książka Roku będą zaskoczeni. Oto bowiem po raz pierwszy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku żaden tytuł dotyczący Legnicy wydany przez miejscowe wydawnictwo lub napisany przez legniczanina nie otrzyma tego wyróżnienia.
Po przeanalizowaniu wszystkich tytułów kapituła jednogłośnie podjęła decyzję o nieprzyznaniu książki roku za dwa tysiące dwudziesty drugi rok.
To ewenement w historii konkursu, który wyłania najlepsze wydawnictwa od dwa tysiące dziesiątego roku. Przed dwoma laty przyznano dwa tytuły książki roku, to było jednak jedyne odstępstwo od tradycji. Teraz kolejne, bo jak tłumaczą organizatorzy, zwycięska książka po prostu musi trzymać poziom.
Kapituła kierowała się tym, aby utrzymać rangę konkursu organizowanego przez nas.
Jak usłyszeliśmy od dyrektora Muzeum Miedzi, będącego współorganizatorem konkursu wraz z Legnicką Biblioteką Publiczną, przyszłoroczna edycja nie jest zagrożona. Już dziś na rynku wydawniczym można bowiem wskazać tytuły, które mają szansę na najwyższe wyróżnienie.